Cześć, witam. Jak ja się do tego filmu przygotowywałam? Przeczytałam mnóstwo historii literatury greckiej. Co tam? Opracowania dzieł Arystofanesa. Ale sobie pomyślałam, no nie, przecież nie zamierzam nakręcać filmu będącego wykładem z historii literatury starożytnej. Chcę Wam opowiedzieć o komedii Arystofanesa, która powstała ho, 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 albo i dawniej, a która moim zdaniem pasuje do czasów współczesnych jak żadna inna. O y, y, dramacie Arystofanesa, który ma następ, moim zdaniem wiodące takie tematy: polityka, wojna, seks i płeć. Przyznacie, że o tym zawsze i wszędzie i każdy chce czytać. Więc uważam, że komedia ta przystaje do naszych czasów i przez młodzież byłaby przyjęta bardzo dobrze, albowiem jest wiele tutaj spraw, które są aktualne również dziś. Zawdzięczam ten temat i ponowne przeczytanie Lizystraty panom Tomkowi, czyli panu od Polaka, oraz Igorowi z kanału Graf Zero, którzy dyskutowali o tym, jak, które lektury wyrzucić z zestawu lektur rozszerzonych z języka polskiego. I między innymi Tomek z Pana od Polaka mówi, że trzeba wyrzucić Chmury Arystofanesa, komedię. Ja się z nim zgadzam, ponieważ jest ona tak nudna i niezrozumiała, że to jest coś strasznego, jak ja z uczniami, znaczy ja brnę strasznie. Igor bronił tej komedii, no i to były takie dwa zdania odrębne. Po kilkukrotnym przeczytaniu Lizystraty, tu jest Arystofanes w wydaniu Biblioteki Narodowej, uważam, że jest to komedia odpowiadająca naszym czasom. Dlaczego naszym czasom? Ponieważ nie tylko dlatego, że porusza te tematy, o których powiedziałam, ale przede wszystkim dlatego, że bohaterkami jej głównymi są kobiety. A na czele tych ich stoi Lizystrata. Jest to imię wymyślone przez Arystofanesa i oznacza z greckiego ta, która rozpuszcza wojsko, która każe wojsku iść do domu, a więc również ta, która walczy o pokój. Tak, ponieważ Lizystrata mieszka w Atenach i Ateny prowadzą wojny, wojny i wojny ze wszystkimi dokoła. Z tego powodu skarb państwa się coraz bardziej uszczupla, obywatelom żyje się gorzej, mężczyźni latami Przebywają na wojnie, a wracają do domu, wielu z nich wraca do domu w postaci no, zwłok, ciał tych, którzy zginęli na polach bitew. I kobiety nie mogą się z tym pogodzić, a zwłaszcza nie może się pogodzić Lizystrata, która staje się przywódczynią tych kobiet. Jaka to wspaniała postać. To jest kobieta charyzmatyczna, dynamiczna, mądra, dążąca do celu, umiejąca zjednać sobie wielu zwolenników. Kobieta, która swoje decyzje przemyślała, która to, co chce kobietom zaproponować, jak mówię, przemyślała w najmniejszych szczegółach. A co chce kobietom zaproponować? Otóż uważa, że tylko one mogą spowodować, iżby wreszcie zapanował pokój. Zaprasza do Aten kobiety z różnych stron Grecji, ze wszystkich najodleglejszych zakątków i przedstawia im następującą propozycję, która ma wreszcie przynieść pokój. Propozycja jest taka, więc powiem wreszcie, nie wolno ukrywać, kobiety, jeśli chcemy zmusić mężczyzn, by wreszcie pokój zawarli, musimy trzymać się z dala od czego? Trzymać się trze- trzeba z dala od kutasa. Mężczyznom stanie, zechcą nas obłapiać, a my do siebie ich nie dopuścimy. Natychmiast pokój zawrą, jestem pewna. A więc zero seksu. Męskie seksualne pragnienia zostaną, nie zostaną zrealizowane. Wiem, jest to komedia, a więc i w, te, i w czasach greckich śmiali się, jak to, ale też wymyśliła taki powód, przecież to się nie uda, no i to jest naiwne. Tak, możemy się z tego śmiać, możemy uważać za naiwne. I już teraz wam powiem, że cały pomysł kobiety przyjęły, założyły stowarzyszenie, złożyły przysięgę, że będą tak postępować, dopóki wszystkie państwa nie zawrą pokoju, dopóki wojna się nie skończy. Jest więc happy end. Jak mówię, możemy mówić, że naiwne, no ale ten pomysł yy, ma coś w sobie. Niemniej jednak nie chodzi o sam pomysł, chodzi o to, w jaki sposób Lizystrata ten pomysł chce zrealizować, jak zachęca kobiety do założenia stowarzyszenia, jak rozmawia z mężczyznami, którzy mówią o nich baby, baby, co te baby rozumieją, baby. Jest tu przecudny dialog ym, chóru starców i chóru kobiet, bo kobiety zabarykadowały się na Akropolu i starcy mówią, babom się zachciewa, baby nie wiedzą, gdzie ich miejsce.
A wtedy chór kobiet się odzywa i mówi, jest przecież wolność słowa. Każdy ma prawo powiedzieć, co myśli, również kobieta. Traktowana do tej pory przez Greków bardzo pogardliwie. Jej miejsce było przy kądzieli, w kuchni i przy dzieciach. Gdzie tam babom do polityki? Notabene na tym Akropolu, w tym sporze, odbywa się taki maleńki striptisik, ponieważ chór starców zdejmuje wierzchnie odzienie i kobiety zdejmują wierzchnie odzienie. Jak już powiedziałam, komedia kończy się happy endem. Jest bardzo ciekawa rozmowa Lizystraty z pewnym urzędnikiem, on się Probulus nazywa, który zadaje durnowate pytanie takie, a to znaczy, że co? Że woj-, na wojnę trzeba pieniędzy? Wtedy Lizystrata musi mu uświadomić, że tak, na wojnie trzeba pieniędzy, a poza tym przy tej okazji nie wszystkie pieniądze idą na wojsko. Przy tej okazji jest wielu, którzy, którzy kradną i tuczą się na wojnie kosztem innych maluczkich, którzy giną. A więc kobieta nie tylko do garów, ale też do podejmowania decyzji, do, ma prawo swoje zdanie wypowiedzieć. A więc pomysł Lizystraty kobiety przyjmują i realizują go na swój sposób. I mam tutaj bardzo ciekawe cytaty, które mogą stać się mottem do tej komedii. A tak a propos, gdybym mnie ktoś poprosił o to, żebym ja wymyśliła jakieś motto do nowego wydania Lizystraty, to moje motto byłoby tak, przepraszam, bo mój angielski jest słaby, jak wiecie. Make love, not war, czyli czyńcie miłość, a nie wojnę. Jest to zdanie krążące po Stanach Zjednoczonych w czasie wojny wietnamskiej, a więc czyńcie miłość, make love, not war, czyli nie wojnę. Czy Lizystrata nie pasuje do czasów współczesnych? Tak, ona też mówi, czyńcie miłość, a nie wojnę, czyli współczesna, yy, yy, współczesna kobieta, która walczy, walczy o pokój i walczy o yy, godne miejsce dla kobiet w świecie zdominowanym przez mężczyzn. Co, yy, aha, cytaty miałam wam przedstawić już. O, kiedy się spierają. Jest przecież wolność słowa. Tak, jest wolność słowa, również dla kobiet. Czy wam to czegoś nie przypomina z niedalekiej i obecnej przyszłości? Więc wojna się toczy z powodu pieniędzy, pyta urzędniczyna. Chcesz wiedzieć? Od dzisiaj już my całym skarbem będziemy zarządzać.
Mówi Lizystrata. Wy będziecie zarządzać pieniędzmi od dziś? A któż wam zarządza domowym majątkiem? My. A czy źle to robimy? Wojna nam nie jest potrzebna, mówi Lizystrata. O, kiedy mężowie wracali ze zgromadzenia, w którym tam uchwalali różne ustawy, i żona zadawała następujące pytanie: mężulku, nad czym radziliście dziś? Czy może coś w sprawie pokoju? Uchwaliliście jakieś ważne zarządzenia? Mąż na to: a co ci do tego? Siedź cicho i milcz. Milczałam więc, mówi Lizystrata, ale kropla drąży skałę, albo jak mówię, kielich się przelał i kobiety e, wystąpiły o to, żeby walczyć o swój głos. Kądzieli pilnować, to rąbnie mnie w łeb, a wojna to męska jest sprawa, powiedział mąż. Co ja tu mam? Ym, ten urzędnik mówi, cóż wam do niej, od wojny babom wara. Na to Lizystrata mówi tak, po pierwsze, my synów rodzimy, by wysłać ich potem żołnierzy gdzieś. A więc, czy to jest tylko męska sprawa? A, tu się rozbierają. Dalej, baby, ściągać kiecki, rozbierajmy się i my, by zapachnieć kobietami, w których wilcza wściekłość wre. Coś jeszcze współczesnego, na co być może czytający komedię mężczyźni nie zwrócą uwagi. Co mamy wspólnego? My, współczesne kobiety, z tamtymi sprzed wielu lat, posłuchajcie. Chcesz? Przodownik chóru starców mówi, to pokażesz przyrodzenie? Przodownica chóru kobiet, chcesz? Pokażę, a zobaczysz, że choć stara jestem, jednak kudłów nie ma. Wszystko gładko wygolone, każdy włos. Już rozumiemy, o czym jest mowa. Faceci nie zrozumieją. O depilacji. Dzisiaj mamy depilację jaką tam laser, laserową, brazylijską i inną. Ciekawe, jak one się depilowały, w jaki sposób. A tu jest przodownica z chóru kobiet, o których się mówi staruchy. Otóż w Grecji dziewczynki wychodziły, tu jest wspaniały akapit o tym, co robiły dziewczynki mając ileś tam lat. Sześć lat pasły kozy, dziesięć lat przędły i tak dalej. A więc wychodziły za mąż mając piętnaście, czternaście, piętnaście lat. Kiedy więc już były dojrzałymi mężatkami i mówiono o nich staruchy, to one miały trzydzieści, czterdzieści lat.
To według naszych standardów wcale nie były stare kobiety. A y, greccy mężowie mówili o nich staruchy i były, były źródłem pośmiewiska w wielu greckich dramatach. Happy end? Skoro się wszystko pięknie załatwiło, zabierzcie żony Spartanie. Wy także swoje. Niech każdy mąż stanie przy żonie, żona przy mężu. Na cześć dobrej zgody zatańczmy. Złóżmy też przysięgę Bogom, że już w przyszłości nie będziemy błądzić. To jest happy end tej kobiety, tej komedii. A więc mamy politykę, wojnę, płeć i seks. Wszystko tu jest. Współczesne tematy, jak najbardziej. Okazuje się, że komedia Arystofanesa jest uniwersalna i aktualna również dziś, może bardziej niż kiedyś. Pod tym greckim płaszczykiem, pod tym greckim przebraniem poruszane są tematy. Rozejrzyjcie się po świecie dalszym i bliższym i popatrzcie na rolę kobiet, na ich pozycję, na to, co, a po, także na świat, na politykę, na wojnę, wojny, które się toczą. Ofiarami tych wojen są, no właśnie, czytaliście na pewno o namiotach gwałtów. A więc Arystofanes wtedy być może śmieszył mm, Greków. Dzisiaj nie jest, może naiwne, ale nie śmieszne. A Lizystrata jest portretem jednej z najwspanialszych literackich przywódczyń kobiet. W tej e, o, jest też druga komedia Arystofanesa zatytułowana Sejm Kobiet. Tu z kolei bohaterką, pozwólcie, że zerknę, bohaterką jest Praksagora, co znaczy uzdrawiająca państwo, uzdrawiają ta, która urządza agorę, uzdrawia państwo. Tu kobiety mają inny pomysł, już nie tak komediowy. Chcą uzdrowić państwo i wprowadzić mm, rządy mm, zgodnie z prawem. A więc mają taki dwustopniowy pomysł. Po pierwsze, przebrać się za mężczyzn, po drugie, zasiąść w zgromadzeniu i po trzecie, uchwalić takie prawo, które im, kobietom, będzie odpowiadało. Ale to już jest zupełnie inna historia. A więc make love, not war. Ja mogę powiedzieć, że gdyby ten utwór Arystofanesa był w kanonie nie tylko rozszerzonym, młodzież chętnie by dyskutowała na problemy O problemach tutaj poruszonych, a nie o dyndającym w koszu pod sufitem Sokratesie. Jeszcze coś powiem o tłumaczeniu. Jest to tłumaczenie kanoniczne w polskiej literaturze przez panią Janinę Ławińską-Tyszkowską. Wykonane moim zdaniem świetne. Igor powiedział na moją krytykę tam chmur, że szykuje się zupełnie współczesne, nowe tłumaczenie i chmur, i Lizystraty. Przeczytałam kilka fragmentów nowego tłumaczenia Lizystraty przez panią wykonane, oj, zapomniałam, ale w tym tłumaczeniu jest tyle wulgaryzmów na jeden centymetr kwadratowy, że nie zdzierżyłam. Nie zdzierżyłam. I kiedy czytałam oceny tego tłumaczenia współczesnego, no to właśnie, to nie jest tłumaczenie, tylko raczej taka przeróbka Lizystraty według tej pani, której się tak podobało i chciała utwór za wszelką cenę uwspółcześnić. Rozumiem, że Grecy nie mówili Homerem i tutaj są, jak słyszeliście, pewne zwroty, no ale to tłumaczenie to nie jest dla mnie. A więc make love not war. Lizystrata górą. Czytajmy Lizystratę, czytajmy albo oglądajmy. I tu polecam czytanie Lizystraty online przez aktorów teatru z Białegostoku, Węgierki chyba to jest. Obejrzyjcie sobie cudne, piękne, wspaniałe kreacje. Zrozumiecie ten tekst na pewno. Polecam czytanie Lizystraty online przez aktorów teatru w Białymstoku. Chętnie bym obejrzała, a pamiętam z siedemdziesiątego dziewiątego przedstawienie Lizystraty w Teatrze Telewizji, tam yy, Zofia Saretok grała główną rolę, ale nie mogę jej znaleźć. Nie mogę znaleźć tego przedstawienia, więc do Białegostoku, poprzez YouTube'a oczywiście. A więc wprowadzić do szkół Lizystratę. To jest moje hasło. Co wy na to? E, dziękuję Igorowi i Tomkowi za to, że dzięki ich filmom przeczytałam ponownie ten utwór. Dziękuję. Do zobaczenia.